Hejka kochani, z tej strony Naomi Waterpark. Dzisiaj będziemy otwierać prezenty. Dostałam 4 prezenty, za które bardzo, bardzo dziękuję. I dzisiaj pozdrowię te osoby, które mi je dały. Okej, wchodzimy. To będzie taki szybki odcinek. I dostałam tak 4 prezenty. Tutaj właśnie mam prośbę, czy pozdrowisz w odcinku. Tak, pozdrawiam Cię, Zuzia 1010 Zuzia. I tutaj mam taki prezent. I go otworzymy. Jejku, dziękuję za animkę, super. I pozdrawiam Cię, pozdrawiam, bardzo, bardzo Cię pozdrawiam. Jejku, coś mi się tutaj włączyło. A ja nie wiem, co dostałam. Jejku, poczekajcie. Jejku, dostałam włosy, bardzo Ci dziękuję. Tutaj właśnie pozdrawisz w odcinku. Tak, pozdrawiam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Jejku, dziękuję Ci bardzo serdecznie, bo naprawdę super dałaś mi tutaj. I mam Ziko, też Cię bardzo, bardzo pozdrawiam. I mamy włosy z listy życzeń. Jejku, cudownie. Dziękuję Ci, wam bardzo wam dziękuję, dziewczyny. Jak chcecie, możecie mi kupować coś z listy życzeń. Ja naprawdę bardzo się cieszę z takich prezentów. To jest dla mnie wow, takie super. I no i to tyle. Jeszcze się ubierzemy może. Tak myślę, że się jeszcze ubierzemy w tym odcinku, bo tak to będzie troszeczkę zbyt krótki. Jeju, ale się cieszę z tej w ogóle włosów, jeszcze z tej animki. Zaraz w ogóle wszystko ten. Wow, dzięki, dzięki. To ja przyjdę może do was, jak się już ubiorę. Okej, przybrałam się właśnie tak. Tylko włosy mam. Ale bierzemy jeszcze tą animkę, bo nie wiem, co to jest za animka. Jestem jej bardzo ciekawa. Jejku, jaka super jest! Boże, wam dziękuję bardzo, bardzo wam dziękuję. Wow, to jest mega fajne. Mega, mega wam dziękuję. Po prostu super dziewczyny jesteście. Okej, teraz chciałabym jeszcze zobaczyć, bo tak myślałam, że to teraz to mi tak nie pasują te właśnie.
To jest dosyć smutne. No ale jeżeli chcecie, żebym była piękna, to musicie mi wysłać pozdro, ponieważ ja sobie nie dam rady. Bo bym oczy zmieniła wtedy. Właśnie. I te usta. A pomyślałam sobie, że może te usta bym wzięła. No bo to są fajne dosyć, ale no jednak jakbym zmieniła taki kolor bardziej. Czekajcie, czekajcie. Tak, nie wiem, no. No to co ładne te kolorki. No i jeśli chcecie, żebym zmieniła coś właśnie, to żebym była ładniejsza. To ważne, ważne. To wysyłajcie właśnie. Ja będę naprawdę bardzo super ucieszona i nie wiem, gdzie wysłać pozdra w ogóle, bo to jest takie wow. No i ogólnie to pozdrawiam tutaj moich znajomych, którzy nawet się z wami nie przywitali. Troszeczkę smutno, mam nadzieję, że w następnym odcinku się przywitają. Jest to JB, hashtag 1994, hashtag Olciak, hashtag Alicja 12576. Bardzo Was dziewczyny pozdrawiam oraz najbardziej, najbardziej Was najbardziej w tym odcinku pozdrawiam te dwie dziewczynki. Czy to chłopaki? Nie. Chyba dziewczynki. <laughs> Pozdrawiam bardzo, bardzo Mamziko i pozdrawiam bardzo Zuzia. 10 10 Zuzia. Bardzo dziękuję za trzy prezenty i Mamziko, dziękuję Ci za ten świetny prezent. Ty też, Zuzia, dałaś superowe prezenty, są po prostu wystrzałowe. I dziękuję, dziewczyny. I mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie tych prezentów o wiele więcej. I będę jeszcze bardziej ucieszona, więc dziękuję Wam, dziewczynki, i teraz, bo to ma być taki normalny odcinek, to może odbierzemy sobie play. Dziękuję za autograf.
I aktualizacja statusu, czyli... <laughs> Ojejku, jejku, jejku, dziękuję bardzo wam. Jeżeli chcecie mi pomagać też w levelu, to możecie zawsze tutaj mi właśnie tutaj wysłać. I tak. Ojejku, ojejku, ale mi zlagowało. Ale mi zlagowało. Masakrycznie, masakrycznie. Bo chyba dlatego, że tak znikam. Tak, oglądam tutaj właśnie sobie. Tak, oglądam właśnie tutaj sobie, oglądałam live'a. Live'a. I szukam, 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 szukam. Jejcie, jejcie, jejcie. No, czekajcie. Gdzie to jest? Tu jest. Okej. Tak. Okej.
Witam wszystkich ponownie na moim live'ie, bo wtedy coś się stało i... Och, zaraz będę musiała.
Tak, więc no. I czekam na kolejne live ze strony Martyna MSP. Bardzo ją pozdrawiam i możecie ją subskrybować. Oraz mnie. <laughs> Jak będzie 20 subskrypcji u mnie, to zrobię konkurs i kupię coś komuś może z listy życzeń. Jak ktoś wygra ten konkurs, albo całą listę życzeń, no nie wiem, nie wiem. Ale to musi być was dużo trochę. I to będzie chyba raczej na awatar konkurs. Więc no. Bardzo się cieszę, że... No i poczekajcie, bo mi coś myszka tak przestała działać. Myszko! Chciałam coś myszkę poprawić. Myszko, myszko, myszko. Kurczę. Ja tu mam taką myszkę. Sobie nie wyobrażacie. Dobra, już. No. I mój kanał. Mam na razie 3 subskrypcje. To smutne, bardzo smutne. No, mówię, będzie was 20, to zrobię konkurs. I tyle. No i pozdrawiam te wszystkie osoby tutaj, które subskrybują. I pozdrawiam wszystkich, wszystkich. Was też. I trzymajcie się i cześć!